Siemanko, witam wszystkich, sobota. Znowu niestety deszczowa, już bodajże trzecia z rzędu. Ale ja jak zwykle biegnę na targ, zobaczyć co będzie. Mam dzisiaj także do gołąbki kolegi, <laughs> dla kolegi gołąbki. <laughs> Coś tam mu dam z moich ptaszków młodych. Bez zbędnego gadania zapraszam wszystkich na relację. Takie szaliki, ryżaki po pięć dyszek za sztukę. Takie o, bardzo ładne. Boki tak samo pięć dychy. pięć dych. O. Tutaj mamy chyba kurskie. O. Jeden kurski, tu chyba reszta szaliki są. Jakieś takie małe. Tutaj znowu szaliki też pięć dych. Tutaj ogólnie wszystko tak po pięć dych. O, te żółte klatki, co zawsze wam nagrywam. Tutaj jeszcze mamy rysia. To pewnie więcej troszkę, ale nie ma nikogo, to nie, nie spytam na razie. O, tutaj boki czarne pokazywałem. Jest w czym przebierać tutaj, jak widać. Mamy tutaj całą klatkę rysi. Po trzy dychy albo po dwie. Jak ktoś chce, to można tutaj się jakoś dogadać z panem. Dobra, a pawik? Tutaj ten bok.
Pawik trzydzieści złotych.
Trzy dychy, dobra. A to po dychę te pocztowe?
Tak, to, to, to jest dziesięć złotych za wszystko.
dziesięć złotych za wszystko, dobra. A te króliki młode, tak?
Co? Tak, po trzydzieści złotych.
Ile? trzydzieści złotych, dobra. A to czarne samiec, tak?
Samiec.
Samiec, ile?
pięćdziesiąt złotych.
Mhm, a ten tutaj?
To po trzydzieści pięć.
Po trzydzieści pięć, dobra. Tutaj mamy takie rzeszowskie, tak? Rzeszowskie. I trzysta złotych sztuka. Tutaj jest taki masłowy to będzie, tak? Masłowy. Czy siwy?
Siwy, siwy.
O, siwy. I, i czarna samica, tak?
Yy, tak.
Tak, dobra. Mhm. A tutaj te białe?
dwieście złotych para.
dwieście złotych para, dobrze. A tutaj tak samo? Dobra. Tu, tutaj młodzież, tak?
Tak, wszystko młode.
Mhm. Tutaj szaliki dorosłe już po trzydzieści dychy, trzydzieści dych, trzydzieści złotych. Różne kolorki czubate widać. Ładne. A tutaj ten żółty to tiperek, tak?
Tak.
Ile on? Ze trzy dychy więcej będzie? Trzy dyszki. To taki pawik za siedem dych i king za pięćdziesiąt samica.
Za czterdzieści już bym, jakbyś chciał.
Można negocjować, jak słychać.
To, to już bym tobie za czterdzieści puścił.
Od pięćdziesiąt, pięćdziesiąt.
Dobra. Tu mamy takie pawiki od pięćdziesięciu do stówki, tak? Do stówki.
No.
No, takie różne kolorki indyjskie i zwykłe. Ładne. Ładne ogonki.
To takie Budapeszty, jak wszystkie to po siedem złotych. Młode. Mamy też obrączki, jak widać, na różne rasy, zamojskie, pocztowe. Tutaj jeszcze pan ma klatkę do sprzedania. I te gołąbki rozmaicie od trzydziestu w górę. Mamy też takie kurki, chyba rosy, ale cen nie znam. Bo tam pani zajęta rozmową jest, to nie będę przeszkadzał. O. Tutaj są koguty, widać. Taki drób, tutaj cała taka alejka jest. Jeszcze tutaj pani sprzedaje jajeczka, widać. Swojskie. Tu jeszcze kaczki. Tu takie gołąbki od trzydziestu do stu. To taka mewka za sto trzydzieści, tak? A sto pięćdziesiąt, tak? Ta mewka. A tak to po trzydzieści. Ten, ten szarik trzy dychy, tak będzie? Czerwony. Trzy dychy, dobra. Tu mamy takiego Budapeszta, przyleciał do pana za piętnaście. Ale zastanawiam się, ile? piętnaście, tak pan mówi? piętnaście. Przyszło, przyszło.
Przyszło jeszcze po, po tym, bo ktoś przywiązał.
A, lotka związał. No to pan pokaże do tego.
No było.
Nagramy.
O, jeszcze, o, widzisz, tu było i ono przyleciało, ja taki nie trzymam.
Aha. To, to taki pocztowy, skąd to jest, przypomni pan?
Proszę?
Skąd, skąd to jest, przypomni pan?
To jest Rumun samczyk.
Ru- Rumun Samczyk, dobra.
Z Goldenu.
Z Goldenów taki gołąbek. Ładny. I tak stówka, tak? Więcej.
Niech będzie sto.
Jak będzie stówka, no. Taki ładny gołąbek. Są też pocztowe.
Zakładasz kingi?
Nie, nie, nagrywam. <laughs> No. Takie pocztowe. Ale cen nie znam, bo tu nie ma właściciela póki co. Takie. Tu takie pocztowe po dwie dychy, siwe. Z obrączkami. I tu widzę młody jakiś leży, taki niebieski. Takie gołąbki, jak widać. Tu jeszcze zamojskie po pięć dyszek. Ładny czubaty, zastanawiam się, czy go nie wziąć. Ten czerwonokrasy. O, ładny gołąbek. Też po pięć dych. Tu, tu, tutaj takie coś, jakieś szeroko pier-, pierśny usłyszałem, tam do końca nie. Za trzy dychy to takie coś.
To takie dwumiesięczne króliczki po trzydzieści pięć, tak? Tak. trzydzieści pięć, dobra. Takie żółte, czarny. I co to za rasa jest? Co to za rasa jeszcze pan powie?
Gdzieś to tego tyle nahodował?
A to dużo?
No.
To, to są Belgi, tak?
Wcześniej ci się wyplęgły.
Nie, to są mieszane z pewnie.
A, mieszańcy, mieszańcy.
To są panie mięsne, rosołowe.
To młode kurki po dwadzieścia osiem, a te króliki też pani, tak? czterdzieści pięć, dobra. A kaczki tutaj? dwadzieścia pięć, dobra. Takie fajne króliczki. Tutaj kury. Troszkę dłużej pokazuję, można się przyjrzeć. Tu takie lotowane pocztowe po dwie dyszki. Tutaj Hamburg taki młody, ile? Trzy dyszki, dobra. I mulemansy też po trzy?
Tak.
Po trzy, dobra. A to takie białe to co to będzie?
Pfeiffer.
O, Pfeiffer, dobra. I on też trzy? Też trzy dyszki, dobra. Tutaj gołąbki na razie bez właściciela, ładne peszty. Tutaj widać szaliczki. Tutaj na dole mamy chyba lentacze, to się nazywało. Te czerwone. I sokół gdański nawet widzę jest. Ładny. Mazer chyba się nazywa ta barwa. O. Takie ptaszki, ale ceny nie znam. Niestety, nie chcę tutaj mówić. Zmyślać cen, bo nie znam. Niestety nie mam jak pytać, bo nie ma nikogo.
Te duże kaczki.
Takie kaczki po trzydzieści złotych sztuka. Aha, ładne.
Młode kaczki. Dwa, dwumiesięczne.
Młode, dobra. To zaraz jakieś piżmaki.
Piżmaki.
Dobra. A tutaj pocztowe? Ten biały, taki duży. Co to, to takie to duże? King, tak?
To, to z tych szkuraku czy king to.
Aha. To tam z trzydzieści też?
No.
No dobra. A pocztowe różnie, dobra. Tutaj tak samo, te młode też różnie? To dwa widzę.
Pawiki to półtorej stówki w parze.
To stówki para.
A młodziki to po dziesięć.
dziesięć złotych, dobra. A te powieki sparzone pan ma, tak?
Tak.
Parzyste para, dobra. To takie szaliki po trzy dychy, a ten biały czubaty nie, nie do sprzedania.
Po trzy dychy, bo ta boka jedna tylko to pięć, a tak po trzy dychy.
No. Aha. Po trzy dyszki, dobra.
A jak dwa, to za pięćdziesiąt złotych dwa.
Aha, dobra.
No, jeszcze się opuści.
No, no.
Te po dwadzieścia, dwa jest po pięćdziesiąt.
Takie po pięć dych, bociany ładne, z tymi większymi łapciami, a te z mniejszymi po dwadzieścia.
Widzisz, te są inne, te są inne.
Tak, tak. Tutaj te krymek ile? Te krymki?
Dwie dychy.
Dwie dychy, dobra. A tutaj pocztowe?
Po dychu.
Po dychy, dobra. Dobra. A tutaj też dalej pana? Tutaj te jasne? To twoje czy pana? Dlaczego? Aha. To też chyba po dwie dyszki, tak jak ostatnio miał. Murzyny.
To jeszcze newki ładne na krótkim dziobie widzę. Ta jedna. Tutaj jeszcze różne. Tu mamy takie rysie, parka parzysta osiem dych. A ten fajfer czerwony?
Samiczka.
Samiczka ile?
siedemdziesiąt.
Dobra. A biały zamojski?
Dwie dychy.
Dwie dychy. A pocztowy ten?
Samiczka. Pocztowy dwadzieścia.
dwadzieścia, dobra. To taki mały króliczek. Nie wiem czyj. To pana królik? Ile on?
No, to samiczka jest.
Samiczka młoda widzę.
Ostatnia, jedna została.
Aha.
trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć. To miniaturka będzie?
Ta miniaturka jest.
A jest, no no. Fajny, mały taki. Tutaj pan mówi, że po dziesięć złotych, po pięć złotych, takie szariki. A to zamojskie pan kupił. A jaka była cena? Pan kupił? Stówkę. Stówkę. Za te ładne zamojskie. A to to po pięć złotych po dychę. To młode, tak? W większości te szariki? Mhm, młode. Tu takie gołąbki nawet już nie pytam, bo pana nie ma, ale ostatnio był, więc tutaj było tak po trzy dyszki, tutaj koguty nie wiem, jakieś ozdobne chyba. Tutaj szariczki. Też nie wiem jakie ceny, ale myślę, że trzydzieści złotych, tak jak było ostatnio. Nic się nie zmienia. Tylko ten pawik, który na ten na lęcie taki droższy był, chyba za pięć dych czy stówka. Takie gołąbki. Jak widać, troszkę więcej ludzi dzisiaj jest. Dłuższy filmik będzie. Nie chcę tam nagrywać ludzi, pokazywać, żeby nie było później problemu, ale więcej jest. Musicie uwierzyć mi na słowo. Także można troszkę więcej po coś ponagrywać, podziałać. Cztery, cztery dyszki, takie koguty. A te sadzonki też pan ma sprzedaż te kwiatki? A tutaj są, co to, to, to? O, papryka? Ile?
Dwa złote.
Dwa złote, dobra. A to jakieś drzewko takie, o to, co to pan powie?
To jest, nie, to jest kwiatek ogrodowy.
Aha, kwiat. Aha.
Kukuryku, kukuryku.
Mhm. A to żółty, żółtymi liśćmi? <clears throat> To takie.
To tutaj hortensja.
Aha, hortensja. Ja się na tym nie znam, tylko wie pan, nagry-, nagram. <laughs> A to datura, tak? Datura. <clears throat> Jaka cena? dwadzieścia pięć. <clears throat> To takie ładne zamojskie. Chyba po stówkę albo więcej.
Perskie.
Perskie, perskie zamojskie, no. <laughs> Ta, to to dwie nazwy.
A to różnie mówią.
Ładne. Ale ceny nie znam, bo to...
U mnie jaszczą wpadł jak
Tutaj takie murzynki i zamojskie. Ceny takie od trzydziestu do pięćdziesięciu. Wcześniej rozmawiałem z hodowcą. Taki ładny siwokrasy. Samczyk. A tutaj już drożej. <clears throat> Chyba stówka, dwie. Takie krótkodzioby. Takie gołąbki, jak widać. Jest czym przebierać, wybierać.
Tutaj taki kogut. dwadzieścia osiem, tak?
Słucham?
dwadzieścia osiem?
Bo to młodziutki kogucik tegoroczny.
Aha, tegoroczny. A ten drugi?
Z tamtego roku.
Z tamtego roku. Mhm. trzydzieści pięć, dobra. Też pani indyki? Dwa?
Moje.
Mhm, ile?
Indor dwieście pięćdziesiąt, indyczka sto siedemdziesiąt.
Dobra, dziękuję. Jeszcze raz pokażę. Dobra. I jeszcze takie kochinki, sto pięćdziesiąt złotych. To jest, to jest para, kura i kogut, tak? Mhm. Dobra.
No tam bardziej to tak.
Aha. O, to już no widać, ładne. To takie zamojskie od dwudziestu do trzydziestu. Takie siwe. I szaliki tak samo. Ładny kolor taki tutaj. O. dwadzieścia trzydzieści pan mówi, tak? Dobra.
To zależy który. Jest trzydzieści, jest dziesięć, jest dwadzieścia.
Zależy który, zależy który. Aha. A ten młody taki żółty, to co to? Taki...
To po, po tych takich yy, zmiennikach zamojskich.
Aha, aha.
Przyleciało dziesięć złotych i do sprzedania jak ktoś chce.
Aha. dziesięć złotych, dobra. Mhm. I te klatki wam na koniec nagrywam, już koniec relacji. Dużo osób już się zwija, tam na szybko pokażę, o. Już taki lekko pusty plac, jak widać. Ja też już się zawijam. Coś tam ciekawego się nagrało, mam nadzieję, że będzie trochę dłuższa relacja, później posklejam ją. No widać jeszcze troszkę ludzi chodzi, ale <clears throat> już się w większości zwijają. Gołąbki koledzy już sprzedane, po części oddane. Także ja już się żegnam na ten tydzień z targiem. Dziękuję wam za wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, że komentujecie, że jesteście. <clears throat> No i co? Jeszcze wam pokażę taki ładny diabelski młyn. <laughs> Tak to się mówi chyba. I co, będę kończył relację. Dziękuję, że jesteście, że oglądacie. Pozdrawiam wszystkich i do następnego.